Cześć, z tej strony Mateusz, witam Was w kolejnym odcinku z serii SzybkiDeal, serii, w której pokazuję naprawdę fajne promocje na między innymi produkty Apple, ale w zasadzie nie tylko. No i w dniu dzisiejszym mam dla Was prawdziwą gratkę ze względu na to, że pojawiły się liczne promocje na iPhony dwanaście, dwanaście mini, a także na iPhony dwanaście Pro. Warto zaznaczyć, że sama promocja na większość urządzeń trwa do jutra, albo po prostu do wyczerpania zapasów. Jeśli będziecie zainteresowani ich zakupem, to linki do poszczególnych produktów wklejam do opisu filmu, łatwiej je po prostu znajdziecie. No i zaczynamy całe to zestawienie od promocji na iPhone'a, którego trzymam w ręku, ze względu na to, że w MediaMarkt możemy go teraz kupić za pięć tysięcy sześćset złotych. Natomiast jeśli bylibyście zainteresowani jego mniejszą wersją, czyli wersją iPhone'a dwanaście Pro, to po raz pierwszy w historii jego cena zjechała poniżej pięciu tysięcy złotych. Natomiast dużo większą promocję znajdziecie na zwykłe modele iPhone'a dwanaście, ze względu na to, że w euro obowiązuje promocja, że za każde wydane pięćset złotych dostajecie pięćdziesiąt złotych w bonie. W związku z tym, jak sobie dodacie te produkty i na przykład jakąś pierdołę za pięćdziesiąt złotych do koszyka, aby wyrównać cenę, to otrzymacie iPhone'a dwanaście w trzech kolorach za trzy tysiące sześćset osiem złotych, co moim zdaniem jest naprawdę bardzo dobrą ceną. A z drugiej strony, jeśli zdecydowalibyście się na przykład na model iPhone'a dwanaście mini, to wersja sto dwadzieścia osiem gigabajtów w tej samej promocji jest za trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, co moim zdaniem jest również bardzo atrakcyjną ceną, bo przypominam, że wersja podstawowa tego telefonu oficjalnie kosztuje trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a tutaj macie jeszcze większą pamięć. No a z dodatkowych rzeczy jest na przykład iPad, ten najtańszy za tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i poszczególne modele MacBooków Air oraz Pro. W zależności od wersji, jaką sobie weźmiecie, czy więcej ramu, czy więcej miejsca na dysku, to też te ceny są tam naprawdę niezłe. Nawet załapała się najlepsza wersja, czyli pięćset dwanaście gigabajtów i szesnaście gigabajtów ramu za MacBooka Pro za siedem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, co moim zdaniem jest też bardzo fajną okazją, jeśli po prostu polewaliście na tą najbardziej wydajną bestię. Tak jak wam mówiłem, linki do tych wszystkich sprawdzonych sklepów są w opisie tego filmu, także jeśli będziecie chcieli kupić, to tam możecie wpadać, a ode mnie to już by było na tyle. Do zobaczenia, cześć!